Czy uważasz, że nieruchomości w Polsce są zbyt drogie? W Kambodży możesz kupić mieszkanie już od 4000 zł za metr kwadratowy. Budynki posiadają baseny, siłownie i wiele innych udogodnień. Koszty utrzymania własnego mieszkania to tylko 400 zł miesięcznie. Do tego 30 stopni przez cały rok. Skontaktuj się z nami już dziś, a chętnie opowiemy więcej.
Dzień dobry ponownie.
Dzień dobry, ponownie my się żegnamy.
My się żegnamy.
Znaczy wy zostajecie jeszcze chwilkę, a ja już lecę, bo ja ślepy w nocy, nie?
Jeszcze chwilkę, tak. A stan techniczny pojazdu pozostawia. Nie.
No, zobacz, jak światełka muszę zrobić, to tutaj jest...
To trzeba zewrzeć na krótko.
<laughs> Na krótko. No, pan powiedział, że już się tego więcej nie da zrobić.
Nie warto.
I nie warto, tak, nie warto, nie? Także jak mnie... A złapie mnie ciemność już tam w mieście.
15:04. Jak się rozpędzisz, to nie.
Jak się rozpędzę, ale bez hamulcy <laughs> to wiesz, się nie rozpędzam.
Nie, 3 godzinki powinien być.
Tak czy inaczej, było fajnie, było miło. Zresztą widzimy się.
Dziękujemy. I widzimy się niebawem. Do zobaczenia na razie.
Dobra, do następnego ujęcia. To jest nowy odcinek.
Do widzenia.
Do widzenia. Dobra, dojechałem. Ale już ciemno. Te korki, już tu w mieście. W samym mieście jechałem. No nie wiem ile, no ale długo. Zobaczcie, już jest ciemno, nie? No dobrze, także wszystko, jak to mówią, złego licho nie bierze <laughs> i tak dalej. No podróż była, powiem tak, ciekawa, z atrakcjami, ale dojechałem. Pozdrowionka, do następnego ujęcia. No dobrze, witam w kolejnym ujęciu. Lecę na targ kupić, Jezu, no kupić nie ma, niczego nie ma, ja nie wiem, myszy wyjadają czy co. No wszystko, cebulę, kartofle, czy tam ziemniaki, czy tam pyry, jak kto woli. Kapustę, bo zdrowa. No i nie wiem, i pewnie nawet nie chcę myśleć. Już migotanie mi się zaczęło, już w połowie drogi jest to dopiero. Dobrze, a jeszcze wyścigówkę muszę kupić, czyli kurczaka, tak mi przyszło. Przyszła mi chęć właśnie na rosołek. Ale właśnie z tej wyścigówki, nie z takiego ze sklepu, nie?
Bo to są takie naturalne tam, mówię, glistkę sobie bachnie, innego komarka czy coś i ten, dobra, lecę. A gdzie tam w połowie drogi? Pomyliło mi się. <laughs> Jeszcze jedna przecznica. Dobra. Tu jakieś smakołyki. Właśnie widzę. Nie no, mam rosół w głowie, nie będę... Dobra, byłem, o, już widzę, że jajka. Brakło jajek. Dobra, jestem... A nie, to nie ta pani. Tu jest moja pani. Dobra, kupuję. Wszystko ładne. To mi się podoba. <clears throat> Ogóra, nie ogóra. Dobrze. A co tam chciałem powiedzieć jeszcze? Zapomniałem. Zaraz powiem. No i tak jak mówiłem, no. Zaraz jakieś jajka mi się przypomniały. Zaraz tutaj zobaczyłem pana z bananami, zobaczcie. Jedna kiść 3,5 tysiąca rieli, czyli 3,50 złotego. No tego akurat zapomniałem cen. Także idę do domu, bo nie wychodzę przez tydzień teraz. Tylko wydatki. Dobrze, już przypomniało mi się, co mi się zapomniało. Zapomniało mi się to, że ludzie pytają się mnie ceny mieszkań i tak dalej. Bodajże raczej jestem pewien, że to był banita z wyboru. Ja nie mogę, ja nie jestem, że tak powiem, takich rzeczy nie mogę powiedzieć, bo po pierwsze nie mam kompetencji, po drugie to nie moja sprawa. Ja puszczam reklamę panów. Ja oczywiście, my się znamy. No ale mówię, to nie mam, że tak powiem, po pierwsze zezwolenia. Zresztą gdybym nawet miał, to i tak bym z tego nie chciał skorzystać. No bo to nie moje sprawy, no. To nie moje sprawy. Ja mogę jedynie co to przekierować po prostu na stronę i to, co właśnie robię. I już, no. To chłopaki tam się zajmują. I to ich robota, no. Co tu dużo mówić. Ktoś tam też mi napisał na maila. No ale też właśnie powiedziałem to, co, czy tam odpisałem to, co powiedziałem teraz. No to nie należy do moich kompetencji. Nie mam zezwoleń nawet na takie rzeczy, żeby robić. Czyli takie informacje udzielać. Więc bardzo proszę, Prosto do źródła, no. Tak to się powinno robić. Po to jest podane są linki, żeby pytać się u źródła, a nie u jakiegoś pośrednika, czyli mnie. No bo tak to wygląda, nie? Ja bym walił prosto do źródła, zapytał się konkretnie, o co chodzi, z osobami konkretnymi, kompetentnymi. Także bardzo proszę robić to w ten sposób. No jak widzicie, wracam z powrotem. Dlaczego? Dlatego, że wyścigówki zapomniałem, czyli tego kurczaka. O, się rozmarzyłem. I ten, no dobra, zasuwam z powrotem. No dobra, chodzę i szukam, ale kurczaków nie ma. Może dlatego zapomniałem, że mi nie wpadł w oko. No idę jeszcze, zobaczę jeszcze raz w koło. No i co, robimy zupkę. Nie było kurczaków. Ja nie wiem. Powymierały gdzieś na wioskach czy coś. No to dopiero się muszę zwolnić. No. Czyli wziąłem te wieprzowinę, żeberka. No z kością, no czyli żeberka, tylko oni tu troszkę inaczej tną to mięso. Czy tam, jak to się mówi? Co chciałem powiedzieć? A, no jeszcze jaja, jeszcze banany. Ale banany fajne, ja nawet mogę pokazać, że tutaj dla dinozaurów coś rośnie. No niech rośnie. No, banany. Takie. No to mam jeszcze. Tu mam jeszcze takie. No dwa ostatnie stare. Ala Europy, takie, no nie z Europy, ale wiecie, takie co w supermarketach. No nie mogę wyjąć. A tu są takie tutejsze, no, krótkie, ale to są te grubsze, bo są takie jeszcze, no jest tych rodzajów tutaj mnóstwo. Bardzo smaczne, no i mówię, 3,5 złotego za takie coś, nie? No to chyba dobrze. A, wieprzowina, to mówię też od razu, znaczy te żeberka. Czekajcie, 10 dolarów za 2 kg. 10 dolarów za 2 kg. Także <clears throat> nie wiem, jak to tam wygląda w Polsce, dawno mnie nie było. No ale tak tutaj wygląda. No kurczaków nie było. Miałem ochotę na kurczaka, no ale już byłem na tym targu, jeszcze się wracałem właśnie, <laughs> bo zapomniałem tego właśnie kurczaka, po co byłem tak naprawdę. Kupiłem to warzywa, no to już trzeba zrobić coś, nie? A zupka zawsze dobra. Do 2 dni starczy. No. Oczywiście ja wszystkim zawsze polecam. Michał czasami się skusi, ale wiadomo, że musi zjeść też wieczorową porą, <laughs> bo tam strejnek nagotuje, to Jakby tylko pomyślał, żeby odmówić. Dobrze, także do następnego ujęcia. Dobrze, zupki zupkami, ale teraz mi się przypomniało jeszcze taki króciutki filmik z panem Kowalewskim, świętej pamięci już niestety, i z panią Kasią Figurą. <laughs> Jak poprosił panią Kasię o sól, czy by u niego mogła podać. No jak ktoś <laughs> oglądał, to wie, co mi się przypomniało. No, jeszcze paruje. Na razie tylko warzywka, potem mięcho, potem. Także zabieram się do jedzenia. Dzień dobry, dzień dobry, ja już na balkonie. Jak to ktoś tam napisał w komentarzach, na balkonie najlepsze ujęcia. No, także jestem po wizycie z Michałem w lokalu. No ale kończę odcinek wcześniejszy, który zacząłem, więc no tak się troszkę to znowu przekłada. No nie tak jak trzeba. Jeszcze Michał zabrał mi mikrofon, bo miał przypięty w koszuli. Znowu muszę bez mikrofonu. No musicie wybaczyć. Znaczy nie musicie, no ale będzie mi bardzo miło, jeśli wybaczycie. Co dalej? Byliśmy, no ale mówię, byliśmy, ale to będzie w kolejnym odcinku. Byliśmy oglądać lokal. Kolejny. Ja potem jeszcze się spotkałem z pewnymi osobami już, bo Michał musiał wracać do roboty. Kolega do mnie zadzwonił też i też tam wskazówki pewne dał. No zobaczymy, jak to wszystko będzie wyglądało. Czas pokaże. No, bo można wróżyć z fusów, ale tak naprawdę czas pokaże. Co chciałem powiedzieć? Dzisiaj live. Zapowiedziałem wczoraj, ale jeszcze przypominam, może ktoś zapomniał albo jakoś. Także dzisiaj live, króciutki. I zobaczymy, jak to będzie. No i tyle. I w sumie to by było na tyle. Aha, jeszcze chciałem, ale zapomniałem nazwy. Dobra, to muszę zajrzeć do skoroszytu. No dobrze, jeszcze ja już jestem w pokoiku. Bo ciężka nazwa, przynajmniej dla mnie. Zapraszam na kanał Stray Nich Ton, czyli S R, E, Y, duże N, I, C, H, duże T, H, O, M. To jest kanał Strejnek. Zapraszam bardzo serdecznie, żebyście weszli. No dali tam oczywiście wszystko, co trzeba dać, czyli suba, lajka, dzwoneczki, karteczki i inne tam rzeczy. No dobrze, ja przeczytałem teraz tak, pewnie jakaś wymowa jest inna, no ale przeczytałem po literce, więc wpadajcie do Strejnek na kanał, no, dajcie, no mówię, jeszcze raz powtarzam się, co tam trzeba dać. Niech się cieszy kobitka. No i co, a my się widzimy wieczorem. Dzień, może nie chciałbym powiedzieć, że owocny, ale zapracowany dzisiejszy. Czy tam przepracowany, czy jak, no a szczególnie Michał, to on musiał śmigać w tej i we w te. Ja tylko, no ja też w tej i we w te, tylko odrobinę krócej, no. I tyle. Do wieczora. Pozdrawiam. Pa.
Palmowy Krzychu, kamera w dłoni, życie w Kambodży w swoich filmach goni. Z uśmiechem na twarzy, krok po kroku pokazuje świat, bez pośpiechu w amoku.